Coraz więcej e, osób korzysta z Facebooka, jest już kilkaset milionów e, użytkowników na świecie. E, okazuje się, że osoby, które korzystają z, fej- z Facebooka i e, dzielą się swoim życiem, są przynajmniej dwa razy bardziej aktywne niż te, które e, z tego portalu społecznościowego nie korzystają. Pierwszą rzeczą, którą robią po przebudzeniu się, jest sprawdzenie, co się dzieje na Facebooku, i ostatnią rzeczą, którą robią przed zaśnięciem, to sprawdzenie, co się dzieje na Facebooku. E, idąc za tymi potrzebami, e, H T C e, zaprezentowało na, na kongresie w Barcelonie dwa telefony, które specjalnie mają e, do tego celu służyć i są dla osób, które przede wszystkim korzystają z Facebooka i chcą mieć zawsze dostęp do Facebooka i mieć go w bardzo łatwy sposób. Co zostało zrobione, żeby to ułatwić? Będzie przygotowany specjalny zestaw widgetów. Zegarek, który widzimy tutaj, prezentuje pogodę. Natomiast w wersji facebookowej będzie on pokazywał ostatni wpis na Facebooku, który no, jest przywiązany do naszego konta. Będą specjalne widgety, które będą pokazywać, kto jest online i żeby można było od razu zacząć z tymi osobami czatować. Będziemy widzieć widgety, specjalne widgety, gdzie będzie mail facebookowy, gdzie będą, gdzie będzie kalendarz, oddzielny kalendarz facebookowy z najbliższymi wydarzeniami. A dodatkowo, pamiętając o tym, że te osoby bardzo lubią się dzielić tym, co aktualnie robią, jest specjalny przycisk Facebook na obudowie telefonu. Po naciśnięciu możemy od razu podzielić się tym, co nam przychodzi do głowy i zamieścić, zamieścić to automatycznie na Facebooku. Mamy możliwość załączenia zdjęcia oraz dodania jakiegoś innego załącznika. Ten przycisk jest również kontekstowy, oznacza to, że jeżeli otworzymy jakąś stronę internetową i spodoba nam się treść danego artykułu i chcemy się natychmiastowo nią podzielić, naciskamy przycisk Facebooka. Zostanie przygotowana wiadomość z, z fragmentem tekstu, ze zdjęciem, z tytułem i linkiem, odniesieniem do miejsca, gdzie ten artykuł znaleźliśmy. Możemy dodać swój komentarz i po naciśnięciu klawisza opublikuj automatycznie znajdzie się to na naszym koncie Facebooku.
Jeśli słuchamy piosenki, która bardzo nam się podoba i chcemy, i chcemy taką informacją podzielić się ze swoimi znajomymi na Facebooku, to naciskamy przycisk Facebooka. Zostanie przygotowana specjalna wiadomość z, z okładką płyty, z miejscem, gdzie można przesłuchać próbki tej, tych piosenek, kupić je i informacje o artyście. Dodajemy swój komentarz i zamieszczamy. Ma być takich, takich scenariuszy więcej. My mówimy tylko w tej chwili o, o wybranych. Do, do premiery tego telefonu zostało jeszcze kilka, znaczy do, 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 do tego, żeby ten telefon znalazł się na półkach, zostało jeszcze, jeszcze kilka tygodni i chcemy, żeby osoby, które coraz bardziej dzielą się ze swoimi znajomymi na Facebooku, miały coraz wygodniejszy do tego dostęp. Są dwa telefony specjalnie do tego zaprojektowane. Jeden z nich to Salsa, którą trzymam w dłoni, i drugi, którego jeszcze nie mamy w biurze, to Czacza. Czacza różni się od tego o, o fizyczną klawiaturą QWERTY i poziomym ekranem dotykowym, czyli dla osób, które piszą bardzo dużo tekstu, będzie to bardzo wygodna, wygodna maszyna do tego, żeby w łatwy sposób korzystać z portali społecznościowych i mieć do nich wygodny i szybki dostęp.